Bardzo dziękuję. Piękny dzwon.
Kilkanaście lat temu wszedłem w posiadanie dzwonu okrętowego ze statku Władysławowo, który służył w Polskich Liniach Oceanicznych od 71 do 97 roku, kiedy to został zezłomowany. Na tym statku drugim oficerem była bliska mi osoba, pan Teofil Grydyk, który z tej ostatniej podróży statku zabrał na pamiątkę dzwon. No i ten dzwon później trafił w moje ręce i przez długi czas nosiłem się z tym pomysłem, żeby przekazać go tutaj burmistrzowi i urzędowi miasta. Dziś udało się to zrealizować. Jestem z tego bardzo zadowolony.
Ten dzwon, który pan Tomasz Kijewski nam przekazał, na pewno poszerzy nasze eksponaty. Będzie już komplet tych dzwonów, jeśli chodzi o statki powiązane z Władysławowem poprzez swoją nazwę. Mamy już dzwon z ORP Władysławowo, który 15 lat temu został przekazany na rzecz gminy. Dzisiejsze dopełnienie w postaci przekazania przez pana Tomasza dzwonu z drobnicowca Władysławowo. Także będziemy mieć już wszystkie dzwony i myślę, że jest to ciekawa historia i bardzo ciekawa pamiątka dla potomnych, że również nazwa Władysławowo, naszego pięknego miasta, również miała swoją historię na wodzie.